Hej, jadę właśnie na pierwszą nocną freegańską akcję. No, jestem ciekaw, czy coś znajdziemy. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki.
Piękne, dobre banany. Melon. Proszę, pomidorki. Grzybki. O, zobaczymy. To samo, to samo. O, mam nadzieję, że to nie tutaj przyjechali.
Przyjechali panowie. dwunasta dwadzieścia pięć, przyjechali panowie śmieciarze i sprzątnęli mi dużo dobre, dobrego jedzenia, które nadawało się jeszcze do jedzenia. Nie zdziwili się jakoś specjalnie, powiedzieli, żebym to, co tam sobie już wyciągnąłem, żebym sobie tam odłożył na bok i się odsunął. Załadowali, trwało to dosłownie dwadzieścia sekund, dwa kontenery, siup i, i odjeżdżali. Także jestem teraz w kolejnym sklepie. Na tyle kolejnego sklepu i zobaczymy. Nie wiem, gdzie oni chowają te śmieci, ale z trzech sklepów znalazłem tylko przy jednym śmietnik. Taki, no nie mówię o tym kontenerze, tutaj nie wrzucają takich rzeczy, ale nie wiem. Oto wynik naszej, znaczy mojej wczorajszej wyprawy freegańskiej do pobliskiego Lidla.
Udało mi się uratować niewiele, bo tak jak mówiłem, dosłownie trzy minuty po tym jak zacząłem, to przyjechali panowie śmieciarze sprzątający i sprzątnęli mi wszystko sprzed nosa, ale o, tutaj mamy pomidorki, paczka dwudziestu dwóch pomidorków, z czego jeden zgnieciony, jeden spleśniały, a reszta... O, czy to jest pomidor, który powinien wylądować w śmietniku? O, to jest pomidor, który powinien wylądować w śmietniku. Oczywiście jest tutaj jakiś, o, taki jeszcze. O, poleciał mi. Taki gdzieś tutaj chyba był draśnięty, nie. Tu jest taki jeden, o, draśnięty. No te może by można wyrzucić.
To tutaj draśnięty.
Tu jest taki... Odsłoń, Helenko, bo robisz cień.
Tata się tu, draśnięty.
Dobrze. O, no jest kilka takich, ale i tak prawie dwadzieścia pomidorów jest w stanie idealnym. Bananki, bananów była masa. Myślę, że mógłbym spokojnie z pięć kilo bananów tam wyciągnąć. O, proszę. Tutaj jedna taka kiść. Tu jest taki pojedynczy. I zobaczcie, one są walone tylko dlatego, że mają takie, o, ciemne tutaj. To nie znaczy, że one są popsute, ale to też nie znaczy, że one są dojrzałe. One po prostu tutaj się o coś opierały. Eee, mają po prostu takie niedoskonałości. O, są takie ciemne. Banan dojrzały ma kropeczki. Tutaj przygotowałem.
Jeszcze pokaż melona.
Tak, zaraz pokażę. Tutaj, o, inne nasze banany, które zaczynają dojrzewać. O, mają takie oto kropeczki. Mają też takie tutaj niedoskonałości, ale to nie znaczy, że są dojrzałe. Dojrzałe są wtedy, kiedy takie kropeczki się pojawiają. Kolejny melon. Myślę, że jeszcze bym znalazł kilka. Jedyna niedoskonałość to to, że jest tutaj trochę e, lekko zgnieciony. Nie jest spleśniały ani nic, po prostu jest zgnieciony i został wywalony. Pieczarki portobello duże, ciemne, e, wyrzucone tylko dlatego, że miały na dole, przy, w nóżkach niektóre miały odrobinkę, dosłownie maluteńko pleśni. Odciąłem to. No, jeśli jest zielona albo biała pleśń, to można spokojnie odciąć i zjeść. Jeśli natomiast na jedzeniu znajdziecie czarną pleśń, no to najlepiej wywalić. Znaczy powinno się wszystko wywalić z tego, co, co wiem.
A czemu śmieciarka tata przyjechała to zabrać?
Także tyle. Uratowałem. No, śmieciarka przyjechała zabrać, bo taka jest ich praca, wiesz. Wyglądało to tak, że w śmietniku były dwa rodzaje śmieci. W takich białych, y, białych, w takich ciemnych plastikowych workach były różne białe tam papiery, ścinki kartonów i tak dalej. I to leżało na wierzchu, także myślałem na początku, że to są tylko, tylko te kartony, ale wziąłem to, odłożyłem na bok, patrzę, a tam cała sterta jedzenia. Także właściwie śmietnik były, tak jak dużo Freegan mówi, są tak naprawdę czyste. To jedzenie leży dosłownie parę godzin, bo zostaje wieczorem wywalone i za dwie trzy godziny przyjeżdża śmieciarka i wszystko wywala. I tak codziennie, czy prawie codziennie, więc to nie jest tak jak śmietniki takie zwykłe, że tam to leży i gnije. To nie, nie jest tak. Jedyny taki niedogodność była taka, że na wierzchu, na tych rzeczach e, leżał jogurt, który był, no, przez to, że ktoś go wrzucił, się rozwalił, więc te banany i te rzeczy, część tych rzeczy była po prostu obklejona trochę tym jogurtem. Także warto mieć jakieś rękawiczki ze sobą, e, żeby potem też, nie wiem, nie brudzić samochodu albo czegoś, jeśli przyjechaliście samochodem. Ale no tam nie ma nic obrzydliwego, to wystarczy umyć i opłukać, nawet to nie, nie, nie było szorowane jakimś tam mydłem. Wystarczy to opłukać i to jest wszystko zdatne do jedzenia. Nawet jeśli sami byście tego nie chcieli jeść, to może znacie kogoś, komu byście mogli po prostu w ten sposób pomóc. Przekazać mu to jedzenie na przykład, bo nie ma, nie ma na jedzenie. No my właśnie o tym myślimy, bo no nie, nie narzekamy na to, nie głodujemy. Mamy swoje, mamy, mamy swoje jedzenie, a robimy to tylko po to, żeby... No zrobiłem to po pierwsze z ciekawości, chciałem sprawdzić, czy tak faktycznie jest ciągle. No i tak, jest ciągle. I będę to kontynuował w najbliższych dniach. Jutro, dzisiaj jest święto, więc jest wszystko zamknięte, ale możliwe, że jutro wieczorem też pojadę. No i zobaczymy, pojadę w inne miejsca. No i nie wiem, no i właśnie zastanawiamy się, czy by nie znaleźć tutaj jakiegoś, jakiejś organizacji, fundacji, która właśnie wspomaga osoby bezdomne czy, czy jakieś ubogie i przekazywać im to jedzenie, które tutaj znajdziemy. Może jakieś tam pojedyncze fajne rzeczy sobie zostawimy, a, a tak to raczej będziemy, prawdopodobnie większość oddamy. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. W każdym razie yy,
Tam po prostu.
no tak wygląda relacja. No, jestem ciekaw, co ty myślicie. Zachęcam do tego, że, żeby spróbować. Nawet jeśli się brzydzicie z jakiegoś powodu, chociaż moim zdaniem nie ma czego, no to chociaż żeby zobaczyć, ile tego jedzenia się tak naprawdę wywala i w jakim stanie jest to jedzenie. Naprawdę, tak na oko, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent z tego, co było w tym śmietniku, spokojnie powinno, było zdatne w stu procentach do jedzenia. Wiadomo, zdarzają, zdarzają się rzeczy popsute, ale to jest naprawdę bardzo niewielka część tego. Także zachęcam do próbowania. No i tyle. Agata jeszcze podsunęła mi dobry pomysł na rozkrojenie melona, żeby pokazać, że on naprawdę w środku jest bardzo dobry. Pachnie normalnie, jest tutaj tylko na górze, tak jak mówiłem, lekko dziabnięty, wystarczy to odkroić. Pachnie prześwietnie, słodziutko, wygląda bardzo świeżo i zaraz go będziemy jeść.
Oto, słuchajcie, efekty wczorajszego freegańskiego wypadu.
Tak, wczoraj drugi raz byłem na wypadzie. O, nie chcę robić cienia.
I tyle. Udało mi się zebrać znacznie więcej. Mamy tutaj banany, papaje, jakąś mieszankę, mandarynki, granaty, pieczarki portobello, marchewki, papryki.
Czarki.
Właśnie zauważyłem, że najgorsze jest to, kiedy owoce i warzywa są pakowane w paczki. Na przykład te mandarynki to były trzy paczki kilogramowe i w każdej z tych paczek była jedna lub dwie y, popsute mandarynki, przez to cała paczka ląduje do kosza, a cała reszta, wszystko jest, o, dobre. Wszystko tutaj jest dobre, przebrane, wszystko już umyłem. Także wczoraj zebrałem, o, tutaj dwa takie pełne kartony. Około na oko, tak <laughs> na oko, na ręce, trzydzieści kilo jedzenia, z czego jedna piąta może została wywalona przeze mnie. E, papaja, bardzo dobra, kanaryjska, w ogóle nie wiem dlaczego wywalona. Granaty, nie wiem, są idealne, nie, nie, nie wiem nawet dlaczego zostały wywalone.
Granaty w ogóle idealne.
W paczkach z paprykami była, były pojedyncze, to były trzy paczki, w dwie, w jednej paczce było wszystko ok, w dwóch paczkach były po jednej papryce, która była trochę zgnieciona. Wywaliłem je na kompost. Generalnie wywalałem dosyć odważnie, żeby zostawić naprawdę tylko te, które są w, właściwie w idealnym stanie rzeczy. I tak z tych trzydziestu mniej więcej kilo gdzieś może jedną piątą wywaliłem. Także marchewki, o proszę, osiem paczek kilogramowych. Marchewki oczywiście są tutaj takie ciemne w miejscach, ale to jest to, że po prostu one tutaj się obiły.
To jest kwestia obijania się.
O, jak się zdrapie, pod spodem jest dobra marchewka. O, a niektóre są w ogóle, o, na przykład tutaj w ogóle pff, normalne marchewki. To jest gdzieś tak z sześć i pół kilo marchewek. Jabłka podobnie, pieczarki. Tutaj sałaty wystarczyło obedrzeć zewnętrzne liście, które były brzydkie i w środku jest, o, daj wyciągnę, trzymaj.
Sałaty.
W środku, proszę. Normalna, dobra sałata. I to jest jeden wypad. Zajęło mi to grzebanie w, tylko w jednym śmietniku, w jednym sklepie, przy jednym Lidlu. Jakieś piętnaście dwadzieścia minut na szybko. Naprawdę mm, nie starałem się jakoś nie wiadomo ile tego wziąć. Wziąłem po prostu pierwsze z brzegu rzeczy, zwłaszcza że nie byłem w stanie sięgnąć do dna śmietnika, bo był dosyć wysoki, także tylko z wierzchu powybierałem rzeczy. Yy, I naprawdę tylko takie, które na pierwszy rzut oka były dobre. A jakbym naprawdę się postarał i tam spędził więcej czasu, czy był w potrzebie, to bym myślę, że pół, nie wiem, jeszcze z połowę więcej, a może nawet dwa razy więcej takiego jedzenia. Także żebym co noc zbierać tyle jedzenia, to naprawdę Jeśli ktoś nie musi jeść ekologicznych, nie, nie, potrzeb, nie, nie ma potrzeby jeść ekologicznych rzeczy, no to <laughs> naprawdę może tak żyć i w ogóle nie wydawać pieniędzy na jedzenie. My staramy się raczej jeść ekologicznie i lokalnie, więc nie wiem, część z tego jedzenia może oddamy sąsiadom albo coś, ale idealnie by było właśnie, zastanawialiśmy się nad tym, żeby znaleźć jakąś fundację może tutaj, która pomaga i przekazywać po prostu to jedzenie ludziom, którzy, którzy tego potrzebują. No więc naprawdę, naprawdę jestem w szoku. Jestem w szoku.